Dziadzia, co za dziadzia? Dziadzia? Dziadzia jest? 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 Dziadzia? Dziadzia jest?
Jestem D J Dziadzia, alias hardkorowy papa Don Dada, świeżo upieczony tata. Rym składam, P D G wandal wymiatam. Ze mną moja banda na trakach. Znam się na tych tematach, pach, pach, poskładane. Jadę do piątej nad ranem, wiesz co jest grane? To pewne jak amen w pacierzu. Weź się nie pozuj, weź się wyluzuj. Ej, dziadzia jest, dziadzia był, dziadzia będzie. Dziadzia tu, dziadzia tam, dziadzia wszędzie. Dziadzia gra, dziadzia ma, dziadzia wszędzie. Patent na patencie to dziadzi orędzie. Dziadzia jest, dziadzia był, dziadzia będzie. Dziadzia tu, dziadzia tam, dziadzia wszędzie. Dziadzia gra, dziadzia ma, dziadzia wszędzie. Patent na patencie to dziadzi orędzie, ziom.
Dziadzia? Dziadzia jest? Dziadzia? Dziadzia jest? Dziadzia? Dziadzia jest? Dziadzia?
A ty, a ty, a jak chcesz mącić wodę, to lepiej w ogóle idź stąd. Ja mam życiowy plan jak hrabia Monte Cristo. Jestem, mogę wszystko, masz w głowie disco. Pstro, na podłogę dziwko, co? Lepiej dzwoń po towiec, na nocne pogotowie. Niech wiozą cały kufer, tu gówno dudni tak jak subwoofer. Sprawdź jak rymy walę w studni rapowego dźwięku. Jestem kowalem kuźni własnego talentu. Dziadzia jest, dziadzia był, dziadzia będzie. Dziadzia tu, dziadzia tam, dziadzia wszędzie. Dziadzia gra.
Cześć, witajcie, detailingowy dziadzia, Purest W jeden Wheel Cleaner Iron Remover. Słuchaj, widziałeś, słuchaj, co ja mam z tym słuchaj? Przecież słuchasz. Widziałeś film na felgach, też chyba amerykańskie auto, z tego co pamiętam. Zrobił to bardzo poprawnie, ale to bardzo poprawnie. Widziałeś na tym aucie, jeszcze do tej pory, kurwa, śmierdzi, tar remover, który sprawdził się obłędnie. A w tym momencie robię co? Ustawiam telefoniren, robię start i zarzucamy Dejronik. Zobaczymy, jak zbierze z lakieru. Z felg robi to fajnie. Konsystencja, tak jak widzisz, jest żelowa. Aplikacja. Na atomizerze jest opór. Nie będę ukrywał. Jest opór, ale wydajność, patrz, jest również zajebista. I zapach. Czuć, że to jest Deiron, ale jest tak sprytnie oszukany, że mamy wrażenie, że pracujemy czymś przyjemnym. Tu tył był strasznie dojechany, zobaczymy. To będę chciał sprawdzić najbardziej na tym tyle.
No, aplikacja nie jest może jakaś cudowna. Produkt żelowy. Tutaj akurat atomizer dźwiga go ładnie, nie powiem, ale daleko tutaj do luksusu. Już mnie paluchy bolą. Niestety. Zmiana rąsi. No wiesz, jak to jest, nie? pięćdziesiąt suwów, zmiana rąsi. O i zobacz, od razu inna prędkość i wszystko jest na poziomie. No tak to jest w życiu, no co ja ci będę dużo opowiadał. No chyba że w nogach śpisz, no to już jest inna para kaloszy. Hmm, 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 hmm. Tak, i zostawiamy. Ojeju, ojeju, już zaczyna się. Miazga. No, produkt szybko działa, naprawdę, szybciutko. O, ojeju, <laughs> ale sito, ku... O ja. Uwielbiam auta ze Stanów. Dobra, tu, tu z przodu jeszcze dorzucimy i resztę zostawiam sobie na swoje prywatne autko. Zobaczymy, ile zbierze. Czy produkt jest fajny? Z testów na felgach wychodzi na to, że jest zajebisty. Więcej nie dorzucam. Tyle sobie zostawiam na... Mm, a nie, jeszcze rękawicy użyję. No tak, idę po rękawice. A później sprawdzimy go binderkiem. Zobaczymy, co zrobi binderek. Z racji tego, że jest to żulik, to będzie topornie to szło. Ile mamy minutów? dwa trzydzieści, czyli niewiele. Produkt siedzi? Cały czas siedzi. Zobacz, co jest grane. <laughs> Ja, ale sito, co? Nieźle. Dobra, jeszcze zmarnuję produkt tutaj. A zmarnuję. W sumie to zmarnuję, bo robię to za free. Na potrzeby filmu. Ale chemię też mam za free. Ja pierdzielę, ile tu tego jest, człowieku. Ojej. Wiesz co, nie. Jednak smyra się fantastycznie, słuchaj. Myślałem, że będzie źle. Rewelacja. Robi to genialnie. I zapach naprawdę bardzo przyjemny. No kosztuje ta firma, nie da się ukryć, ale tutaj widać, że produkty są z najwyższej póły. Nie da się ukryć. Czego bym się nie dotknął, zajebiste. Ojej, tutaj klapa. <laughs> Słuchaj, yy, zobacz. Patrz. <laughs> Ogień i dym. No. <laughs> Ojej, ogień. Po prostu ogień. Jo. Słuchaj. Fenomenalnie. Płynność zajebiaszcza. Nie klei się. Wszystko jest na najwyższym levelu. Fantastyczny produkt. Naprawdę. Obłędny. Kurde. No ale wiadomo, no swoje kosztuje. No nie da się ukryć.
I jak ktoś mi powie, o tam polskie, no... Są fajne polskie niektóre dejrony, ale no widzisz, no tutaj inna robota, inna bajka w ogóle. Inna, słuchaj, para kaloszy. Inaczej się tu to wszystko rozjeżdża, inaczej się to układa. Inaczej, inne walory zapachowe nawet. Ale tego ma nawbite, nawbijane. O, o tu znajomek oszaleje. Naprawdę autko było zagruzowane, szorstkie. Kurczę, jak go myłem, to była tragedia. Coś okropnego. Zobacz, wróciłem w to samo miejsce, produkt dalej pracuje. I dalej wybiera. I dalej leży. I on nie schnie. A temperatura tu już będzie w okolicach dwudziestu. I czas operacyjny, jaki mamy od pierwszego wrzutu, pięć minutek. Tu już przysycha. No to go miźniemy. Tu też przysycha, tu gdzie atomizerem jechałem. Okej. Dobra, no to co? <laughs> Rękawica. Pracujemy dalej. No jak on tak mówi, że jeszcze potrzebuje miźnięcia, proszę bardzo. Zbieraj, mistrzuniu. Zobaczymy, czy jeszcze zbierze. Słuchaj, cały czas pracuje produkt. Bezustannie cały czas wybiera. O, proszę bardzo. Zresztą widzisz to, nie? Ja pierdzielę sito. Ojej, no takie gruzy właśnie. Takie gruziki. Człowiek sobie nie wyobraża, nie? Żeby mieć tak szorstki lakier. A niektórzy mają na to wywalone. Na zderzaku również. No, siteczko piękne. Produkt cały czas pracuje, słuchaj. Tu w ogóle cały czas. I to... O, wracam w to samo miejsce i znowu. Także biegamy dookoła, przecieramy, a produkt robi swoje. Tak jest, o. Ktoś powie, o, rysujesz lakier. No ale taki dekon. Na takim gruzie jak robisz pod korektę, co to za różnica, czy ci dojdzie minimalna rysa, jedna czy dwie, jak to jest troll, to jest troll. Tym bardziej, że auto było oczywiście wcześniej dokładnie umyte, więc nie pucłować mi się tu proszę i nie zarzucać, jak to mówią. Słuchaj, ja go nawet rozprowadzam na wyższe partie, on nie robi sobie z tym żadnego problemu. Kurwa, zajebiście. Wydajność tego produktu jest niesamowita. Rozprowadziłem na górę i dziękuję.
Lecimy przód. I tu też znowu pracuję. No tak będę biegał dookoła auta i nabijał minuty. Ale chcę, żebyś to właśnie widział też na surowo, tak jak mówiłem w którymś filmie. Teraz filmy będą właśnie w ten sposób. Będziesz ze mną chemię odkrywał na bieżąco. Będą to długie filmy, ale będziemy razem poznawać chemię. I znowu pracuję. Aaaa, mógłby już skończyć. <laughs> Nie, no ileż to można, no kurwa. Zatrzymasz się w końcu czy nie? Znowu wybiera. Słuchaj, no niekończąca się historia. A teraz zrobię jeszcze jeden myk. Delikatnie dam mu wody, bo zaczyna być szorstko. Ok. Zobaczmy. Ło, teraz to już w ogóle. Uhuhu. Tak, ten trzeci przejazd. Trzeci. Raz przetarłem. Tak, trzeci. Trzeci przejazd zaczynało już czuć, że produkt gęstnieje, więc dorzuciłem wody na rękawiczkę i lecę dalej, żeby zachować płynność. Żeby nie było zbyt tempo. No już widać, że zdecydowanie mniej wybiera, ale w dalszym ciągu jest tego sporo. Mm-hmm. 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 No, kolejna szwedzka firma, która... W ogóle Szwedzi, kurczę. Jeżeli chodzi o chemię samochodową, no, brylują. Naprawdę zajebiście. Zaczynając od Lejgi, Strowelsa, teraz mamy Purist, powiedzmy, ja to tak nazywam. No i cały czas pracuję. <laughs> Mam dosyć, dobra, przecież nie będę się wygłupiał, nie będę biegał tu trzy dni wokół auta. To jest niekończąca się historia, słuchaj. <laughs> No, no, dobra, zostawiam to na chwilę. Nie chce mi się już po prostu. No ileż można biegać dookoła auta, kurde. Mm. No i dalej wybiera, no. No dalej wybiera. Ile mamy minutów? Minutek mamy, słuchaj, dziewięć. A widać, że grzeje, co? Siedzi pięknie. Rękawica. Idzie tutaj do tej z tarem. Uruchamiamy kobyłę. Odczekamy jeszcze chwilę, damy mu dziesięć minut. dziewięć dwanaście, damy. Przy tej temperaturze dziesięć minut, o czym mowa? Level zajebisty. Najwyższy level, to chciałem powiedzieć. I cały czas wybiera, zobacz, ruszyłem i w dalszym ciągu wybiera. Cały czas pracuje. No i to jest jakość produktu. Wychodzi drogo. Niektórzy powiedzą drogo, ale no patrząc na to, ile ja go zużyłem i trzeci raz, czwarty raz mógłbym jechać i on by dalej pracował, no to o czymś to świadczy, nie? Wbrew pozorom wychodzi tanio. <laughs> No właśnie.
Okej. Tu za wiele nie ma. Tu cały czas pracuje, ale już dużo mniej. Fantastyczny produkt. Zajebiście. dziesięć minut, dokładnie dziewięć pięćdziesiąt dziewięć, dycha. Robimy stop. dziesięć minut w tej temperaturze moim zdaniem jest zajebistym wynikiem. Blokujemy, bierzemy furkę i lecimy. Wypłukiwanie, rewelacja. No, powiem Ci, że wypłukuje się perfekcyjnie. Dobra, słuchaj, wypłuczę autko, wypłuczę produkt i się za chwilę słyszymy. No wypłukałem. Słuchaj, od razu powiem, żeby nie było. Dla mnie na chwilę obecną najlepszy Dejron, jeżeli chodzi o wypłukiwanie. Naprawdę. Nie znam Dejrona, który by się tak wypłukiwał. Ja tu się w ogóle... Pstryk i poszło. Rewelacja. W ogóle się nie spienia, nie podbija się. Obłęd. Teraz tak. Yy, to będzie mój numer jeden, jeżeli chodzi o tary. Yy, tfu, o Dejrony. Naprawdę. Tu praca nim, wypłukiwanie. Yy, sam widziałeś, cztery razy mógłbym podjechać. On cały czas pracuje. I jeżeli ktoś mówi, że drogo, no tak. Zużyłem go, nie wiem, kurczę, jak tu jest pół litra, dwieście pięćdziesiąt i dziesięć minut cały czas docierałem i on cały czas pracował. Kupisz Dejron za trzydzieści złotych, zarzucisz raz, wypłukujesz, tracisz wodę. Na lakierze to jak chcesz przejechać, to stawia opór, dorzucasz wody, czyli osłabiesz. Tu tego nie ma. Właśnie. Zajebisty. Znaczy to powiem tak, to jest mój numer jeden. No niestety, tak. Jakbym miał wybierać między Korrosolem a tym, wybrałbym ten. Na felgach zajebiście. Na lakierze obłędnie. Yy, tak naprawdę rozprowadza się równiutko, temperatura dwadzieścia stopni i jak widziałeś dziesięć minut bez problemu leży. Przysek tam u góry nie narozrabiał. Wypłukał się, no tak naprawdę nie znam Dejrona, gdzie przystawiłem lance pstryki i on od razu zjechał. I nie było problemu, że gdzieś mi tam, wiesz, yy, musiałem walczyć, że go podbija, nieraz jest tak, że puchnie. A tu nie, tu nie było tego problemu. Yy, dobra, słuchaj, ja teraz tak, uzupełnię to yy, binderem, zobaczymy ile zostało, bo najpierw muszę go oczywiście osuszyć, bo myślę, że kurczę niewiele, albo może nawet wcale, to się okaże. Ok, binder zarzucony i teraz tak, mamy trzy minuty. To jest produkt, który reaguje natychmiastowo.
I dlaczego warto do lakieru wybierać płynne mm, Dejrony? Bo one wszędzie wchodzą i zobacz, tutaj spływa. Czy dużo znalazł? Pff, tutaj coś, tu jakaś taka grubsza, tylko tu. Zajebiście zebrał. Yy, pomimo, <laughs> pomimo, słuchaj, Canyona, który daje mega mgłę i tak zużyłem go tyle samo, co tamtego żelowego produktu. Podkreślam, żelowego. Yy, patrzymy tył teraz. Tutaj była miazga. No są, widać, że gdzieniegdzie są, zdecydowanie, tak, tu. Ale w porównaniu z tym, co było, to jest przepaść. Zaraz wjadę tutaj z rękawicą, ta strona. Podobnie jak i tam, gdzieniegdzie, może z dziesięć sztuk takich lejących się, kurczę. Binder jest fajny, jest dobry i on jest płynny i on od razu działa, od razu, od ręki od razu zbiera i już zaczyna przysychać, a mamy cztery minuty, no właśnie. Rękawica, rękawica. Przetrzemy i będziemy wypłukiwać. I tu podobnie jak przy tamtym żelowym, też tu jest super. Ale ten jest typowy, płynny, moim zdaniem do lakieru. I też zajebiście drogi. Pstrykuś, pykuś, mykuś. Przetrzemy zaraz płukanko. No dobrze, ciach bajerka. Tak, tu z tyłu jest tego w miarę. Jeszcze troszeczkę tej lotnej rdzy zostało. A i kolejna rzecz. Praca binderem już mam <clears throat> w nochu. On jest taki ostry, nieprzyjemny, taki, no nieprzyjemny, no. Tamtym zdecydowanie fajniej się pracowało. O, widzisz, zobacz. Pstryk. No dobrze. Okej, słuchaj, co do produktu. Gdzie on jest? Chodź tu, Gamoniu, gdzie ja cię postawiłem? Nie wiem, gdzie postawiłem butelkę. Pewnie zabrałem do garażu. Okej, jeżeli chodzi o produkt, dla mnie numer jeden. Naprawdę. Jakbym miał wybierać między Korrosolem a tym Purest, wybrałbym Puresta. Dlaczego? Fantastycznie się rozkłada, fantastyczna wydajność, niekończąca się historia, jeżeli chodzi o pracę tym produktem. Wymywanie mistrz. Czy na felgi, czy na lakier, robi to obłędnie. Auto naprawdę gruz. Uwierz mi, gruz yy, zrobił to naprawdę dobrze. Teraz wjechałem binderem, przetarłem, słuchaj, i tak naprawdę gdzieniegdzie się, o, tu się pojawiło, tu trochę. Czuć jeszcze, że tamtym produktem mógłbym dłużej popracować, Ale już mi się nie chciało, no ileż można, no przecież mogłem tamtego jeszcze dorzucić i dalej pracować. I zrobiłbym, że tak powiem, całe auto za pierwszym razem, bez problemu. A uwierz mi, że to jest gruz, nie wiadomo ile to było jeżdżone. Maskę sobie specjalnie zostawiłem, bo będę zaraz używał tutaj Quick Detailera. Chcę zobaczyć na lakierze, który jest właśnie po dekontaminacji i na masce, który jest bez dekontaminacji. No dobra, zajebisty Dejron. Dla mnie numer jeden, jeżeli chodzi o pracę produktem, zapach, wydajność, długość pracy i przede wszystkim wymywanie. Dzięki za obejrzenie, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć!
Dziadzia? Dziadzia jest? Dziadzia? Dziadzia jest?